Szanowny kolego, gratuluję.
Leszek Gierlach został nowym przewodniczącym Powiatowego Zrzeszenia Ludowe Zespoły Sportowe w Brzozowie. Zastąpił na tym stanowisku Bronisława Przyczynka, kierującego Powiatowym Zrzeszeniem przez 16 ostatnich lat. Wyboru dokonano na 5. Powiatowym Zjeździe Delegatów, który odbył się 25 lutego bieżącego roku. Ustępujący przewodniczący nie wycofał się całkowicie z działalności sportowej. Znalazł się bowiem w gronie 14 osób tworzących Radę Powiatową LZS.
To jest bardzo dla mnie ważna dziedzina, jaką jest sport, rekreacja, turystyka, zwłaszcza w tym dzisiejszym świecie tak bardzo szybkim, tak bardzo dynamicznym, tak bardzo wyłączającym człowieka z takiego życia, którym byłby potrzebny, tak jak kiedyś ludzie to wszystko przerabiali. Więc dlatego cieszyłem się tym, że mogę im w jakiś sposób pomóc poprzez te wszystkie imprezy sportowe organizowane na przestrzeni tych lat, poprzez wszystkie te imprezy rekreacyjne, turystyczne, przez imprezy sportowe, w których brało udział dziesiątki, dziesiątki, setki mieszkańców i dla dobra swojego, bo to nie był sport wyczynowy, a raczej sport amatorski, rekreacyjny. I to doświadczenie, które przekazywałem, i ta radość tych ludzi, którzy brali udział w tych imprezach, no, były wielką radością i zadowoleniem, że mogłem tym ludziom w jakiś sposób dać cząstkę siebie i mogli spędzić z pożytkiem dla swojego zdrowia, dla swojej sprawności fizycznej jakiś tam dzień na imprezie sportowej. Cieszyły mnie wszystkie imprezy, cieszyły mnie wszystkie zorganizowane zawody sportowe w większym czy w mniejszym zakresie, ale no, przyjmowałem to po prostu z radością i cieszyłem się, że mogli ludzie ze mną współpracować i mogliśmy te imprezy przeprowadzić. To mogę jedno powiedzieć. Było to dla mnie takie też i wyzwanie, czy sobie z tym poradzę, czy sobie poradzę ze współpracą przede wszystkim z ludźmi, którzy działali i w Radzie Powiatowej, i z działaczami klubowymi, i z prezesami klubowymi, i z dyrektorami GOK-ów, z wszystkimi, którzy mi w jakiś sposób pomagali. To było takie wyzwanie. Myślę, że w jakimś stopniu tam Spełniłem te wszystkie pokładane nadzieje, a
Oprócz Bronisława Przyczynka Radę Powiatową tworzą Henryk Dąbrowiecki, Paweł Jurkiewicz, Zofia Czech, Mariusz Leń, Grzegorz Ostrowski, Janusz Pańko, Stanisław Buczek, Bolesław Kostur, Jan Wojtowicz, Grzegorz Konopka, Zdzisław Toczek, Piotr Wrona i Mariusz Szwerc. Ten zespół ludzi w największym stopniu wspierał będzie nowo wybranego przewodniczącego Powiatowego Zrzeszenia LZS.
Po rozmowach takich wstępnych z panem Bronisławem Przyczynkiem, że on już jednak chce zwolnić to stanowisko, chciałby kogoś młodszego, nowej krwi, jak to on to powiedział. Po przemyśleniach, po zastanowieniach, no dalej jestem jeszcze pełen obaw dać rady go zastąpić przede wszystkim. No i niestety trzeba teraz wziąć na siebie dużo obowiązków.
A ma pan już doświadczenia w tej działalności sportowej?
Od kilku lat prowadzę w Bliznym klub Old Boy. To w wieku 30 plus dla starszych. No, tutaj z panem Bronisławem Przyczynkiem od początku powstania tego klubu współpracowałem. No, przy tych imprezach, orlikach, halówkach zawsze chciałem być blisko i widzieć, jak to się odbywa. No, myślę, że żeby dać radę, to jest przede wszystkim chyba na razie, a przy pomocy, jak niektórzy deklarowali, że pomogą, tak myślę, że uciągniemy.
Myślał pan już o jakichś decyzjach, o jakichś nowych inicjatywach, czy bardziej będzie się pan starał utrzymać to, co jest do tej pory?
No, myślę, że utrzymanie tego kalendarza, no, gdyby coś wyskoczyło, wiadomo, można by było się zastanowić, ale na razie chyba to, co było zaopiniowane. Kalendarz był w tamtym roku jeszcze zaopiniowany, tak na razie będę się trzymał raczej kalendarza i tych imprez, które w powiecie się odbywają.
Ta baza sportowa, jaka jest w powiecie brzozowskim, ona sprzyja rozwojowi tego amatorskiego sportu, rekreacji?
Ja tak obserwuję, odkąd zająłem się w Bliznym, jednak no, są chętni, przychodzą, pomagają. Drużyny, ostatnio już było tych nawet oldboy, było 8 drużyn na tych naszych halówkach, na orlikach. Obserwuję też, bo mam dzieci w wieku szkolnym, Też w naszej miejscowości dużo imprez się odbywa. No trochę dzięki tym orlikom, no jednak one tak wizualnie przedstawiają, że można ćwiczyć. I jest teraz taka chyba tendencja, że każdy próbuje dbać o zdrowie ruchem.
Zjazd delegatów był okazją do wręczenia odznaczeń i wyróżnień. Tytułem Zasłużony działacz LZS uhonorowani zostali Marek Ryba, Zdzisław Toczek, Zdzisław Przybyłowski, Mariusz Szwerc i Marek Owsiany. Honorową złotą odznakę Zrzeszenia LZS otrzymali Jan Leczek, Zdzisław Ziemiański, Sebastian Czech, Piotr Wrona, Leszek Gierlach, Maciej Lelek, Grzegorz Konopka, Paweł Jurkiewicz. Medal 70-lecia LZS z kolei przyznano Januszowi Dragule, Henrykowi Kozikowi, Stanisławowi Jakielowi, Bolesławowi Kosturowi, Janowi Wojtowiczowi, Zbigniewowi Babireckiemu, Stanisławowi Chrobakowi, Zbigniewowi Dudkowi, Grzegorzowi Sobocie, Stanisławowi Buczkowi, Kazimierzowi Kozubalowi, Markowi Szerszeniowi, Zofii Czech, Henrykowi Dąbrowieckiemu, Leszkowi Ziemiańskiemu, Adamowi Śnieżkowi, Ryszardowi Pilszakowi. Dyplomy starosty brzozowskiego z podziękowaniami za pracę na rzecz sportu, które wręczał wicestarosta Janusz Draguła, otrzymali Sławomir Skwarcan, Maciej Bednarczyk, Jacek Adamski, Edward Szewczyk, Tomasz Gomułka. Przedstawiciele Powiatowego Zrzeszenia LZS podziękowali Brzozowskiej Gazecie Powiatowej oraz Podkarpackiemu Zrzeszeniu LZS w Rzeszowie za pomoc w bieżącej działalności, Kazimierzowi Kozubalowi za promocję sportu szachowego, Waldemarowi Buczkowi za krzewienie sportu wśród oldboyów w Brzozowie. Rada Podkarpacka Zrzeszenia LZS w Rzeszowie nagrodziła natomiast okolicznościowym pucharem brzozowskiego przedsiębiorcę Andrzeja Bieńczaka za finansowe wsparcie przy organizacji zawodów.